Magda Gessler to dla wielu osób wyznacznik dobrej kuchni. Kobieta regularnie ratuje restauracje stojące nad finansową przepaścią, więc automatycznie postrzegana jest jako autorytet. Przed świętami restauratorka zdradziła coś, na co ze zniecierpliwieniem czekali jej fani. Magda Gessler jest dla swoich fanów wyjątkowo łaskawa. Gdy tylko ktoś poprosi ją o podzielenie się przepisem, celebrytka od razu kroczy z pomocą. Nie jest to zbyt często spotykany proceder w gastronomii, bowiem kucharze strzegą swoich receptur jak największego skarbu. Madzia nie należy do ich grona. Magda Gessler radzi, trzeba zalać to ohydnym octem. Magda Gessler nie zawodzi, gdy fani domagają się przepisów na ich ulubione dania. W okresie przedświątecznym królowa polskich garnków zdradziła, co zrobić, aby uzyskać idealny barszcz. Jak się okazuje, przepis wcale nie jest taki oczywisty. Aby w święta zjeść smacznie, do wywaru trzeba dodać czegoś ohydnego. Cały garnek jaki mamy, a powiedzmy sobie, że to jest 10 albo 15 litrowy, buraków krojonych na 4, zalewamy wodą, także nie do końca, tylko do 3/4 garnka, no bo wiadomo, że burak też jest wodą. Do tego kilka grzybów suszonych, 10 cebul pieczonych w piecu razem ze skorupką, w siatce, żeby nie brudziło to barszczu, do tego od 4 do 5 liści laurowych, 5 ziaren ziela angielskiego i 10 kulek pieprzu. To wszystko ma się zacząć gotować. Ja też lubię dodać z 4 selery, bo ma korzenny smak pasujący do barszczu. Gdy to już się zacznie gotować, to niestety, ale wszystko musimy zalać naszym polskim, ohydnym, 10% octem, w takiej proporcji jaką lubimy jeśli chodzi o kwaśność.
Tym sposobem utrwalamy również kolor, ale trzeba pamiętać, aby warzywa były już miękkie, bo ocet nam je utwardza, szczegółowo wyjaśniła restauratorka. Magda Gessler znowu wywołała wojnę. Bardzo możliwe, że przepis na najlepszy barszcz na świecie ma być udobruchaniem internautów po ostatniej wypowiedzi dotyczącej karpi. Restauratorka wyznała, że najsmaczniejszy karp to karp wygłodzony. To bardzo nie spodobało się miłośnikom zwierząt, którzy od razu rzucili się kobiecie do gardła. Karp jest bardzo zdrowy, kiedy się go głodzi. Trzeba go głodzić przez tydzień, wtedy jest naprawdę czysty i zdrowy. Kurczak czy wątróbki kury to tak, jakby ktoś pchał sobie prosto do buzi truciznę. Wątroba to jest filtr. Jak karmimy się nieodpowiednim jedzeniem, to tak, jakbyśmy sobie pchali szambo do ust. W kurczaku gromadzi się wszystko, co najgorsze, chyba że nie je przez tydzień, tak jak robi się z karpiem, szokująco oznajmiła Magda Gessler. Chociaż internauci rzucili się na Magdę, to okazało się, że miała ona rację. Jej słuszność przyznali również inni kucharze, m.in. Ewa Wachowicz.